Michał. Co ty kurwa robisz?
Przecież supełki się później robi. Już na końcu.
Nie.
Jak się dogniata, tak.
Nie. Nie no kurwa ten coś tam na palcach liczy. No. Kurwa jak się siłuje z tą maszyną. Michał. Pomóc ci? Pomóc ci?
Jeszcze nie.
Okej. Dawaj, dawaj. Dawaj. Dobrze. Pierdnie? Nieźle, nieźle. Czemu ty teraz tym wózek wsadzasz? Wózkiem się wyjmuje snopka gotowego.
Nie, nie tylko.
Jak nie tylko?
To trzeba.
No wiąż, wiąż supełka, Michał, wiąż. Dobra.
Pod koniec byłeś, ale to...
No supełki dawaj.
Ale chyba w tym. Tak, to musi być w tym, ja wiem.
No już wiesz, że teraz tego nie rozplączesz. Takie gówno, że się odjebał.
Tak?
A nie. No takie gówno odjebałeś, że widzisz, udało ci się.
Ty w życiu już kiedyś robiłeś.
Ja pierdolę, Michał. Co ty odjebałeś?
Ładne. No bo to są takie długości, że ciężko było to skorygować.
Ta Wabank z rodziną oglądasz. Albo Milionerów, tak?
Nie, nie mam rodziny.
A co niby? M jak miłość oglądasz?
Nie.
No to co? Na wspólnej? Na wspólnej?
Nie wiem, co to jest.
Klan?
Jaki klan?
No Klan jest taki serial. Gdzie mają swój klan. W życiu prawdziwym.
Nie, niemożliwe.
Ja pierdolę. Ale bomba.
No tak.
To jest twój snopek?
Ty, a czemu to...
Snopek siana.
Aha. Teraz to by trzeba było rozwiązać.
Rozwiązać to trzeba problem. A nie super. Ty, Michał, teraz nie otworzysz drzwi, tak?
No?
Tak odjebałeś? Ty mądry jesteś.
No i czemu nie zamkniesz tego? Teraz. To jest twój snopek?
Ej, bo...
Pokaż.
No chyba tak, to jest snopek.
Fajny. 10 na 10.